Dzień dobry, witam w kolejnym, znaczy w pierwszym, no dobra, w pierwszym odcinku gier internetowej nie tylko. Zaczynamy od Net Games, albo coś tam, jak wy tam nazywacie cokolwiek. I teraz tu chodzi, żeby tylko spacją naciskać. I czasem może być wkurzalna ta gra, bo czasem nie przeskoczysz. Zobaczycie w innych levelach tego. Jeszcze jedna śmierć jest. Na razie te są proste levele, ale później się zobaczycie, co się stanie. Link oczywiście do tej gry będziecie mieli w opisie. O fuck. Dobra, jest. Widzicie majonez. Tu widzicie, tańczą te bloki jakby. O. No nie, no. No fuck you, kurde. O jest, dobra. O jest. No na razie te poziomy są proste, te pierwsze, ale później się robią gorsze. Dobra, jest ty. No fuck, no. Nie obijaj się do boku. No jest, dobra. No, fuck you. Kurwa, co ta gra? Naprawdę już mi się grałem z dnioma, to normalne początki przechodziłem. Oj. O fuck! O nie. Jest! No nie! Na końcu. O fuck. O fuck. O fuck. O fuck. O fuck. No kurde. Dobra. No nie! Tak blisko być. O nie! O fuck. Kurde. Fajnie. No! Ciągle na ostatnim ginę. Jest! W końcu. Oj. Mam już 59 śmierci, 60. Dobra.
Jak wiecie, umiem bardzo dobrze ginąć. Znaczy jeszcze dobrze nie wiecie, bo jeszcze nie robiłem nic takiego, żadnej takiej gry, żeby wam pokazać, jak ja często ginę w różnych grach. A wy to zobaczycie, jak chwilę pooglądacie mój kanał, że ja to straszne lamy wszystko. Straszne, co ja robię, no ale przykro mi, taki mój kanał jest, że będę bardzo dużo lamił w takich grach jak ta na przykład. Albo w ogóle, no normalny Minecraft, no. Też czasem się tam przy parkurze takim coś się trzeba uciekać, na przykład jak Dragon Escape, próbowałem go nagrać wczoraj, ale mi renderowałem filmik, później nagle filmik nie zostanie zrenderowany z powodu tego, że Camtasia Studio chwilowo nie działa. A czekałem 4 godziny, żeby się ten filmik zrenderował. Bo akurat trochę zajmował, bo 5 gigabajtów ważnie na... Trochę zajmował, nie powiecie mi, nic nie zajmował. Ale no dobra, tam już nie będę więcej gadał o Minecrafcie, bo człowieka bardziej wkurza niż ta gra. Czasem Minecraft, jak coś jakiegoś mindfucka ci zrobi. I propos, co ja chciałem wam powiedzieć? O jest, dobra. Ktoś chce ze mną nagrać chętnie. Jak chce ze mną nagrać, to niech, jak wy chcecie na przykład ze mną nagrać, tylko nie macie z kim nagrać, na przykład, że z kolegą tam, albo ze szkoły z kimś, na przykład byście chcieli nagrać, a nie możecie, na przykład, bo nie może, ja chętnie z byle kim zagram, nagram. Byle kto nagrywa. Mogę z kimś zagrać. I dobra, druga. Jakby takie drugie główienko. To jest takie, że no, że pamiętajcie proszę o tym konkursie, co do was mówiłem. A! Oj, mindfuck. Dobra, jest. Dobra, przechodzimy te levelki. No super. O nie, tego poziomu nie cierpię. Dobra, próbujemy przejść to. Ta gra to się nazywa Tylko Spacja 2. Tak się nazywa ta gra. Bo tu tylko spację używamy, nic więcej. Ale wkurza mnie już tak powoli gra. Już 156 śmierci. O. Jakie tego levela nie lubię. O, jest. O, fuck. Nie! Uff.
O fuck. No ludzie, no już 150. Jest 180. 186 już, dość. 188, 9, 90, 190, 92. O fuck. Może... Fuck. Oj. Jest! W końcu! Aj. No teraz naprawdę tu będę lamił ciągle. Oczywiście link do tej gry będziecie mieli w opisie. W końcu zacząłem. Właśnie teraz się szykowałem do tego czegoś, żeby to wam nagrać tą grę, bo szukałem dużo gier takich bardzo wkurzających. Znaczy w ogóle takich, żeby się coś widzieli. Takiego, no, takiego nie, że tam jakiś rysujemy coś. Nie wiem, w jakiejś grze coś trzeba rysować albo coś podobnego. Coś podobnego do rysowania, bo puzzle robimy, no to może nie, no. I szukałem właśnie takiej gry jak na przykład ta. Takie wkurzane coś. Wkurzane coś. Mądre słowa. Taka gra, co wkurza, o. Fuck, na końcu byłem. Tak trochę poszło. No fuck! No kurde no. Tak dobrze szło. No kurde no. Tak dobrze szło. O fuck. No proszę, no dajcie mi ten gówniany level przejść. Zawsze na tym ostatnim, najczęściej ginę na tym. Znaczy, jak się dostanę, to ginę na ostatnim klocku. Jak tak można? Jak macie jakąś inną grę, taką nie typu rysowanie, tylko typu jakąś fajną taką, żeby można się trochę wkurzać na tą grę, to piszcie oczywiście w komentarzach. I No i to wszystko, no co więcej gadać, no. O kurde, no. A tak dobrze szło. Lag, widzieliście tego laga jakby? Takiego, prawie jak w Minecrafcie po prostu. Fuck you, motherfuck. Oh fuck. Hopa, hopa, aj. Hopa, hopa. Hopa, hopa, ojajaj. No fuck, za wcześnie. Za późno. Za wcześnie. Znaczy za późno. Ej, no ciągle ginę na tym ostatnim klocku. No kurde, no, a tak bardzo dobrze szło. No kurde, no. Tak dobrze szło. Dobra. I niedługo, czyli chyba w następnym odcinku zobaczycie moją twarz, moją krzywą mordę. I mam nadzieję, że bardziej mnie polubicie, jak pokażę twarz. W sensie, że zasubskrybujecie mój kanał. Możliwe, może. Bardzo to bym chciał. Byście zrobili to, bo fajnie było, jakbyście to zrobili. No fuck you! Wkurza mnie ta gra. Jest! W końcu, widzieliście to w końcu. To jest naprawdę ten level też będę lami. Już 355 zabójstw mamy się, znaczy śmierci. O fuck you, motherfucker. Fu, w końcu, ej, coś pokonaliśmy. No teraz naprawdę znowu nie będziemy następnego levelu przechodzić. Jest! O Jezusiu. Wkurza mnie już ta gra powoli. Dobrze, chyba ich nie ma na komórce. Może wtedy spacji się nie używa, tylko co się używa? Co to jest za level? Czemu tak szybko? To na nim nie grałem. To ma być! Szybko! Oje.
No i długo przyszło. To się da w ogóle przeskoczyć, naprawdę. Jak się da, to jestem hardcorem. Koksem, no. Bardziej tak bym powiedział, bo nie wiem, czy to można mnie nazwać hardcorem. Wow! Udało się. Fuck, jak słyszycie klawiaturę, to przepraszam was, ale no w tej grze się nie da bez głośnych dźwięków cośkolwiek robić. Jest. Jak słyszeliście, mógł teraz coś spaść, a to był mój pilot od telewizora. Bo moja siostra musiała zwalić go. O fuck. Jest! Udało się. Naprawdę znowu głupkowaty level. No fuck, byłem już za tym. No fuck, goddammit! Goddammit, no ludzie, goddammitować będzie za chwilę. Taka kupa kupowata. O fuck. Zagrajcie tą grę, radzę wam. Znaczy, ale jak macie nerwy mocne ze stali po prostu, to zagrajcie w tą grę. Bo ona jest bardzo wkurzalna. Powiedzcie swój wynik, ile śmierci będziecie mieli. I jak chcecie, to nagrajcie i dajcie odpowiedź wideo. Jak się da jakoś tamkolwiek zrobić. Tylko proszę, nie reklamujcie się na moim, jak już chcecie się reklamować, to nie na moim kanale, dobrze? Bo inaczej takie coś będę kasował, bo już takiego jednego youtubera oglądałem i tam połowa osób się reklamowała tylko na jego koncie, a nie oglądała go chyba nawet, bo nie wiem, czy to można nazwać oglądaniem, jak oni tylko reklamowali swoje kanały, a no ci, co nie mają kanału, to do nich nic nie mam. Do tych na przykład, co teraz mnie oglądają, do tych niektórych. No ale no naprawdę, reklamować się na czyimś, nie umiecie normalnie dojść do, dajmy na to sławy, tak powiedzmy. Ja się nie reklamuję nigdzie, ja mam, nic nie mam. Jakoś żyję z tym. Nic nie robię z tym, a nie ma jak się reklamować na innych kontach. Jak mnie ktoś ogląda z was, to się reklamuje, to proszę. Nie reklamujcie się. I to mówię chyba w imieniu wszystkich kręcących na YouTubie. No to jest naprawdę już wkurzalne. Ja już jeden komentarz był, co musiałem usunąć na moim kanale, co prawie ludzi nie mam. A ktoś chyba na wszystkich kanałach to robi. Nie będę już niku może mówił. Jak słyszeliście, to był Scape, za to was przepraszam.
Ale zapomniałem Skype'a wyłączyć przed filmikiem, ale no dobra, musicie mi to wybaczyć, bo muszę się jeszcze skonsultować z jednym, żeby nagrać coś. Fuck, goddammit! Jest! Myślałem, że już zrobiłem to. Fuck. Fuck. Fuck, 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 fuck. Już 500, 570 śmierci. O! Myślałem, że śmierci, nie? Już się usunęła. Nie gin. No tego się nie da przejść. Znaczy da się, ale no ja. No, a była taka dobra chwila. Nie była jednak. No za szybko. No. Ach, było jakbym od razu zrobił, to chyba by się udało. O fuck. No, no proszę was. No. No, może by ktoś ode mnie trochę lepiej zrobił i on mógł to nagrywać. Po co ja tą grę wybierałem? O jest! W końcu. Oj. W końcu. God damn it, tak długo czekałem na to. To jest naprawdę, mi się wydaje łatwy ten poziom, ale wcale nie jest. God damn it. No jest w końcu. Naprawdę znowu podobno do tego pierwszego. Tak, no takie same, po prostu nie koniec. Tylko że tam jest od razu już jedno. Ale nic nie mogę zdążyć. No w końcu, w końcu następny level. O fuck. Oh fuck, motherfucker. Sorry, że przeklinam po angielsku, ale no po angielsku no. To nie jest przeklinanie, jak po angielsku, no to nie wszyscy mogą rozumieć angielski. I no nie wszyscy po prostu mogą rozumieć ten angielski i... Czekam, może takiego akrobaty zrobimy? Aj, nie, nie, nie. Nie, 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 to chyba nie jest dobrym pomysłem, ale jeszcze raz, nie. Nie. Chyba jutro. Nie, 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 pojutrze, pojutrze. Czyli nie, nie poniedziałek. Albo w niedzielę, albo w... No w niedzielę nagram, a w poniedziałek będzie przygody TheTipCraft. I to będzie chyba... Będę próbował epicką zrobić z tego serię.
Jak się uda. Tylko prawie bez modyfikacji to będzie, że bardzo super gra nie będzie, ale no taka, że nawet coś znajdujemy, no. Przepraszam was, ale mój komp z modami dobrze nie radzi, a ja mam laptopa i... Tak, mam laptopa. Na laptopie nagrywam wszystko. Całego Minecrafta. O Boże, za chwilę będzie 1000 śmierci, a my... Dobra, za chwilę kończymy ten odcineczek. Przejdziemy ten poziom. Czekaj, czy tak się robi stop? Nie, nie wiem jak się robi. Na P? Nie. O, fuck. Czekajcie, ja tylko to sprawdzę. Nie wiem, gdzie się nawet robi stop, a tak w razie czego my sobie narobimy trochę więcej śmierci w taki sposób. Dobra, przejdę ostatni ten level, jak mi się uda. To już przedłużam filmik takim gadaniem, takim pitoleniem. No Jezu, za chwilę będzie jednak 1000, albo... No dobra, 900 będzie. O, fuck, byłem, już to przeszłem kawałek, to nie gówniane. No nie, no ciągle tam uderzam. Dobra, nie. Ziomeczki, kończymy ten odcineczek. Odcineczek. No jak tam kto woli. Ten odcinek kończę porażką. No, takim czymś jak porażka. Zapraszam do kolejnej części tego filmiku, ale... Nie, dobra, tego już nie dokończymy może. Czy napiszcie w komentarzach, czy chcecie drugą część tego, czy nie, bo jeszcze 5 leveli nam zostało, że to nie jest dużo, ale w jednym odcinku już tego nie zmieszczę, że przepraszam was za to. Więc lajkujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, odwiedzajcie, sprawdzajcie. No i inne rzeczy. Dobra. Ja się żegnam z wami bardzo ciepło. Życzę wam kolejnego Jezusie, życzę wam miłego dnia albo nocy. I dziękuję. Do widzenia. Cześć.